Game will start. Three, two, one. I teraz nic nie ruszać. Ręce zdjąć z klawiatury, z myszki, podrapać w kolanku.
Na cycki ręce!
No nie.
Tak!
Dobra, jej, ręce na cycki. Hura. O, i teraz nic nie ruszamy poza cyckami. Bawimy się, bawimy śmiało. Proszę się nie, <laughs> nie stresować. Dla zdrowia.
O, działa.
Kto ma, ten się bawi. To ja posiedzę.
Nie wiem, czy słyszałem w grze takie <clears throat> jakby ktoś upadł.
To znaczy, wiesz co, teraz ostatnio na YouTubie jest moda na zbieranie na operacje plastyczne właśnie dla youtuberów, które nie mają cycków, to możesz się załapać.
<laughs> Serio?
O, super.
Boże. No bo wiesz, to wpływa na twoje zarobki.
Też.
Bo nie,
Dobra, jestem w grze.
O, doczytało się,
nie, no chyba aż tak źle
Jezu,
doczytał się H U D.
nie ma.
strzelam, strzelam, strzelam.
Ej, jakoś płynnie działa.
Doczytał się H U D, no strzelasz.
<laughs> Ada, Magda sprawdza. Adę. Ada, a?
No nie mów, że włączyłeś ten, żebyśmy się strzelały.
Nie.
Ale nie ma friendly fire.
No. No to na kimś musiała, bo ono było najbliżej.
Ej, chyba przypadkiem nie jest, bo Adzie i Magdzie spadło H P.
Nie. Mi nic nie spadło.
Jak jest to, no to trudno, no.
Nie działa, mój Boże, ta gra działa!
Aż tak źle?
Co?
Aż tak źle działa?
Mówię, że wreszcie działa jakoś.
A, dobra.
W miarę.
Mi i tak przycina, ale to jest kwestia, że tych pierdół jest pełno, nie?
I też przycina.
Ale kochany
Ale ja sobie chyba właśnie to zrobię tak, żeby było fajniej.
odejdź.
Wszystko sobie dam, wszystko sobie dam na medium.
Jest tu ktoś gdzieś?
Ale...
No ja sobie przed nagraniem to wziąłem.
Przynajmniej wygląda... Przynajmniej wyglądam brzy... brzydko.
Ej, ktoś mnie uratuje, bo nie umiem kliknąć back. O, dziękuję.
Pff.
Hunter, Hunter.
Tu jest apteczka, tu jest coś dla księdza.
A, gdzie, gdzie ty jedziesz, Konrad?
Gdzie? Kto? Kto ma dla księdza?
Jadę!
Gdzie woda święcona?
Konrad, ty u mnie leżysz na... O mój Boże. Chodź tu. Chodź do mnie.
Już, czekaj.
<laughs> Chodź, zrobię ci screena.
Ej, z tyłu jest potwór.
Chodź. Wiesz, że ty nie stoisz, tylko jesteś takim ragdolem leżącym na ziemi i słuchającym się, Boże.
Naprawdę?
U mnie normalnie chodzi.
<laughs> Serio, zrób screena.
Myślałam, myślałam, że cię opętało.
<laughs> Na szczęście mamy Magdę, ona mnie ocali, nie?
Nie.
Ja ci chcę zrobić screena i Jezu, żałuję, że nagrywam.
<laughs> Ja pierdzielę. Czekaj, bo Adi, Adi, Adi mówię. Boże, Emi z Adi połączyłem, co?
<laughs>
Adi wie, co robi.
Ems. Ems.
Na pewno.
O Boże, jesteś takami.
Ła, ja idę włączyć światło.
To włącz, będzie widno. O.
Tu jest dużo amunicji i jedzenie i różne inne rzeczy.
Ja wszystko zabieram, więc... Dobra, nic nie mogę. <laughs> Światło!
O, w trumnie apteczkę znalazłam.
Ktoś może niego rzucić?
To tak na, no, wieczny spoczynek, nie?
Ej, patrz, on tu jest za oknem.
Na razie. <laughs> Ada ma polewę ze mnie.
Wow! Weźcie mnie, weźcie mnie ocalcie. Dobra, sama się ocaliłam.
Ada ma ze mnie polewę, słyszę.
Ej, tu są, tu są potwory! Halo!
<laughs> To cały czas jest to samo.
Mi chyba jakiś z trumny wypadł.
Świecisz tą latarką po podłodze.
Musisz, musisz mi tego screena <laughs> wysłać.
Ale to musisz mi się ładnie wystawić.
O no.
Ale to pakuj screeny w całą... Zobacz na tamtego kolesia, zobacz, zablokował się.
Co wy tam tworzycie? Ostawiliście mnie.
Ej, jak ja strzelam tymi moimi kulami energii? Jak się używało tych supermocy?
Co to było? <laughs> Jak ktoś wyleciał?
A my już nie pamiętamy.
Co to było? O mój Boże, że na to nie patrzyłem.
Ale tutaj zagazowałem.
Wiedziałam, że tak można po schodach schodzić.
Co tu masz? Aha, światełko.
Nie, nie, jaja.
O, tu jest kofin.
Wiesz, niewykluczone, że do końca gry mnie też...
O. Ej, tu jest dla ciebie kaftan.
To jest światełko.
Otwierajcie trumny.
Ja otwierałam tam na górze, bo wyście nie otwierali.
Ej, to jest pułapka. To będzie pułapka. O to, o to, o to będzie pułapka, coś czuję. O to. O tu, włączenie tego światła.
O Boże, coś mnie je!
Wcale nie.
Ratunku!
Nie było pułapki.
Eee! O!
Kto tam tak krzyczy?
Ja!
Zgadnij. Która z nas została z tyłu.
Ada, co robisz?
Wstaję!
Ale coś nie tak jest? Nie możesz się ruszyć?
Ej, potwór idzie do was.
No.
Idzie.
Czemu?
Gry zapytaj.
Przecież ruszacie.
O, chyba za dużo potworów dookoła i za masa.
O Boże. Ta gra jest po prostu, ja nie wiem.
Ej, jak się klikało, żeby supermoce sobie zrobić tą, żeby użyć mocy?
Jaką, jaką moc? O czym ty gadasz?
Co się robiło? O, dobra, już wiem. <laughs> Szkoda, że ją zużyłam tak.
O, zobacz na moją supermoc.
Jak to robisz?
A czym to się robiło w ogóle?
Ku.
Czemu ją lejesz?
To jest chory człowiek przecież.
Bo lubię.
W sumie.
Przecież, przecież, to jest przecież, chodź.
O,
O, otworzyłaś trumnę, ale jaja.
tata.
Aż
O
Przecież mówię.
zabiorę H P.
nie, nie jedz mnie, nie jedz mnie, nie jedz mnie, spierdalaj. Ej, no strzelasz we mnie.
Zbyty. Nie no, z niego strzelałem. Przysięgam.
Strzelasz w sufit, więc strzelasz we mnie.
Gdzie jest kościotrup?
Czemu tu jest tak ciemno?
Tu nic nie ma.
No, tu nic nie ma.
Może powinniśmy się tu zamknąć, co?
A, a to nie tu.
Ej, a tu? Ej, tu jest przecież, no ej ludzie, co wy?
Co?
No kaftan, ty tutaj wlazłeś i zapaliłeś to światło i nie wiesz, że tutaj schodzimy do podziemi.
A, fakt.
Znowu.
Znowu?
O!
Drzwi. Co to za ołtarz? Nieważne, zapalę. Door is locked. Find the way out of the crypts. No to idziemy do góry i problem z głowy. <laughs>
Tam coś za nami podąża.
Tu jest coś dla wiedźmy.
A tu są drzwi. Gdzie? O. Madzik.
Kogo tam coś... O, potwór.
Oj, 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 oj. Nie, to nie skończy się dobrze.
Biegam dookoła i, i nic tu nie ma.
O, ciemność!
Ej, ale tu jest mnóstwo dróg.
Tak!
A jak tu jest ciemno.
Ale ja szedłem cały czas prosto i doszedłem do jakichś schodów.
A, biją.
Tu u nas też.
Tu nic nie ma.
Wyszedłem, w sensie znalazłem wyjście.
Nie ma nic.
Wow, super.
E, chodźcie, tak, chodźcie tu do końca, za Magdą.
Ze mną?
Tak. Piu, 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 piu.
No tutaj są otwory.
Ja biegnę, biegnę, chyba do ciebie.
Ada?
Słucham.
Czemu ty nie biegniesz?
Bo nie mogę.
Oj, sorry. <laughs>
Ale wiecie co, w tamtej y, części też cały czas Ada stała i ginęła, więc...
A to...
Nic się nie zmieniło.
Musimy tak ustalić ten trend.
Bo ja cię tu nie zdążę tak raz. Nie wiem, czy uda mi się
Eee.
Co zamordujesz beze
tu tak stać.
Zostaw mnie.
mnie?
Nie, Ada.
Zostaw.
Ej, zostawić ją?
Będę wyglądała dobrze na podłodze.
Zostaw, chodź.
Dobra, to idę.
Tylko Konradowi więcej screenów nie zrobi.
O Jezu.
Ale to jak to się dzieje? Czemu tak się...
Nie wiem, gry zapytaj.
Czy...
O, i teraz mi odwiesiło.
No to ho!
Kurwa, wszystkie lepsze gry chodzą, to nie chodzi. No to jest jakiś absurd.
Bo jest zjebane.
Bo to najlepsza gra roku.
Coś czuję, że o tę
No tak.
Ma prawo.
mapę, coś czuję, że tę mapę przyjdziemy i to będzie koniec tej przygody, bo...
Też tak mi się wydaje.
Ja się z tym... To jest paranoja. Ja już nawet nie biegam, bo jak biegam, to chyba gra stwierdza, że chuj, nie doczytuję.
Co, modlimy się?
Mamo, tu będzie jakaś super walka.
Idę po A D.
Nie, nie chcę, będzie lagowało.
Nie idź po mnie.
Dobra, nie idę.
Ej, tam są jakieś wielkie drzwi. Czy coś.
Gdzie?
Déjà vu?
Tu.
No.
I otóż to nie drzwi. Znaczy, nie da się ich otworzyć. Jak się nie da otworzyć, to nie drzwi.
Ja tu ładną czaszkę znalazłam, taką piracką. I tu nie ma z drugiej strony.
R, R, R and a bottle of rum.
A gdzie my mamy... Ej, tam jest coś też dziwnego. My zgaduję, tam mamy przejść, ale to trzeba jakoś otworzyć.
To znaczy, wiesz co, pewnie musimy się tu najpierw pomodlić, wtedy tam się otworzy i pójdziemy tam dalej się modlić.
O, Ada się rusza, coś takiego.
O.
No, Ada idzie.
Jest ciemno i mało potworów.
<laughs> Ada ma czas!
Pełznę.
Adzie się nie śpieszy, chodź jej poświecimy.
Pełznę.
Chodź, Ada.
Search the coffins.
Widzę światło, nie powinnam iść w stronę światła.
Trzeba przeszukać... Trzeba przeszukać trumny, jakby co, taka wskazówka.
No to szukaj, nie?
Idę.
Chodź, Ada, chodź.
Wow. To jest zaawansowana funkcja tej gry, że można chodzić.
Zdecydowanie, nie? Jakieś zwłoki są. Co, co, co? Tu chciała...
<laughs>
A.
Znalazłem.
Co?
Co?
Jesteś martwy, nie możesz nic zrobić.
No, te tam seal of the core, the certo, the certo, the whatever.
A ja znalazłam...
O, na razie. A nie.
Nie, bo to się otwiera tam.
Wow.
No mówię, że tu najpierw się trzeba modlić, a dopiero później
Wow.
Ej!
tam. Kto popsuł?
<laughs> Ej, czemu to się zamknęło?
Wow, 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 wow.
Bo ktoś musi tu stać, żeby tam się otwierało, wiesz?
Wow, gdzie ty fruniesz?
To ja tak postoję.
Tak?
Chociaż Ada, wiesz co?
A i trzeba...
Ty dobrze stoisz zawsze.
Dobra, ja spoko, ja to załatwię.
Nie. Musicie kliknąć tamtą, wiecie.
Super.
O nie.
Ała.
Hej.
O, Ada jak ładnie stoi w miejscu.
Zaś...
No, jestem dobra w staniu.
Ej, tu nie ma potworów. Dzięki ci, panie.
Jeszcze.
Oby nie było jak najdłużej. A...
Cześć. <laughs> Jak ładnie teleportujesz.
O.
A ty leżysz na ziemi, nie śmiej się.
<laughs> Muszę tego screena zobaczyć. A tu kolejny styl, tak?
Ale screen tego nie odda.
O mój Boże, szukamy w trumnach.
O kurde, close gate.
Manda, ma, medalu dla gry roku.
A tu coś?
Znalazłem.
Nie ma. Już?
Ej, tu jest brama, przez którą się przechodzi, a zaraz za tą bramą nie da się iść, bo jest tak jakby niewidzialna ściana, no.
Ściana.
Przycisnąłeś swoim ciałem płytkę.
Emi, teraz twoje drzwi się te duże otworzą.
<laughs>
Patrz tam. Patrz, patrz, patrz.
Tak! Biegnę, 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 biegnę!
Biegnę za tobą, biegnę, biegnę.
<laughs> O Boże. Ta gra tak bardzo nie działa.
Już nawet mi się nie chce komentować tego. Jak bardzo nie działa. Niech po prostu nie działa.
Tak bardzo, że Babe Świnka z
Skończymy.
A...
klasą wydaje mi się bardzo grywalną grą.
Ja bym proponowała tylko tą podmapę nawet przejść i dać sobie z nią spokój.
O, Ada, idziemy stąd.
No.
Nie mogę.
Hop, o kurde, skąd idzie?
Co ci idzie?
Cześć, Ada.
A, ja tu pilnuję potworów.
Słyszysz, krzyczy.
Ja słyszę, że krzyczy.
Tu o, idzie.
A ktoś tą wajchę pociągał?
Ja.
Co, idziemy tam? Chodź.
No. O, Jezu.
No idź, idź. Ja cię pilnuję.
Ale tu coś krzyczy. O, tu jest.
No, patrz ile ich tu.
Open gate.
Tak, wypuśćmy ich.
No i tak jest zamknięta, więc...
No, po dziesięciu sekundach zatrybiło, że jest zamknięta, nie?
No ta już nie jest zamknięta. Ej, czemu ja upadłam?
<laughs> Bo było boom.
Zapytaj kaftana.
Nic nie zrobiłem, spadła.
Przestań mnie opalać, ja tu walczę. Ej, on się
O, wyszliśmy.
Nie chcesz być pani opalona?
świeci.
Koniec gry, super.
Je, wygraliśmy!
Jej!
Zwycięstwo!
Włączam światło, idę dalej.
Włącz i chodźmy do kościoła, pomódlmy się o zatracenie tej gry.
<laughs>
Ej, a, a gdzie jest, gdzie jest Ada?
A ja kijem stawię.
O, znowu będziemy się
Zgadnij.
Ada,
modlić.
Pilnuję potworów.
gdzie ty tam jesteś?
Pilnuję potworów.
Ej, ale super będzie, jak znowu będzie coś w stylu yy, poczekaj, aż wszyscy gracze dołączą. <laughs>
Daj spokój. Trzeba będzie mnie dobić, tylko jak?
Nie, proszę.
O, witajcie.
Emi, ciągle mi swoje plecy podstawiasz na linię strzału, wiesz?
To jestem, jestem jakąś masochistką.
W ogóle stałaś tak y, nawet dwadzieścia centymetrów od, ode mnie, nie? A moje kule i tak przechodziły przez ciebie. Jezu, jak mnie cofa, jakie lagi są.
No.
Jezu, rzuca mną to na początek dróżki, to na koniec dróżki.
O Jezus, skończmy tak jak najszybciej. <laughs>
A ja nie...
Nie kończmy jej, skończmy już.
Ale gdzie jest seal of ten tamtego tum tam T B D B tu?
O kurde! Jezu! <laughs> Skąd to się wzięło? Przecież tego tu nigdzie nie było.
Szła za tobą.
Stąd przyszliśmy?
To widziałam.
No. Spier, uciekaj.
O, co to? O, znalazłam chyba y, życie. <laughs> Amunicja. O, widzę to coś, co trzeba znaleźć.
Tak?
No chyba.
Gdzie? Może tam tak świeci?
No. O.
Fenomenalnie. Masz?
E, tak.
A to dobrze.
Dobra.
Teraz do kościółka.
A, a co to jeszcze jest? To jest, co to jest?
A to cały czas tam na dole biedna stoi.
O kurde, widzę.
A!
Aktualnie w menu, bo akurat menu mi działa.
O.
Próbuję ten pieprzony V-sync wyłączyć, ale...
Już nawet moje, nawet moje czadowe duchowe ciuszki nie pomogły.
Ślizgający się po ziemi te...
<laughs>
Wyglądasz przepięknie.
Gincie!
Przy tej bramie jest coś nie tak, bo... Ała, przy tej bramie cofa i mnie żre. Dzięki.
Ej, tam jest... Widzę ten...
Emi, gdzie ty polazłaś?
Emi, gdzie ty właśnie jesteś?
Aj, o Jezu, ale tu jest...
Miałeś to otworzyć.
<gasps> Ile tu jest rzeczy!
Emi, chodź tu.
Ja tam już nie wracam.
No idę.
Wróć tu i otwórz ten kościół.
Idę, ale idę tą drogą, tą tu. O, bo to trzeba tu w ogóle, tutaj, to trzeba tutaj dać.
Tu nie ma innej drogi.
O, gdzie jestem?
Dlaczego?
You can only carry one half. Aha! Ej, bo tu jest drugie i to ktoś też musi wziąć.
Dobra, idę. Idę, znaczy w podskokach idę.
To ja poczekam pod kościołem, co?
O kurde! Czekaj, ja ci Kaftan chyba otworzy tu bramę.
Jezu, jak rzuca w tej grze. Nie chcę.
Wydaje mi się, że będę mogła albo sam, no. <laughs> Nieważne. Idź po to po prostu.
Gdzie to jest?
O tam.
Górę schodami?
Nie tu! No nie widzisz, świeci.
To?
No!
To?
Chodź.
Ty? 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 Ty?
Ada, ty gdzie jesteś?
Pilnuję piedestałów.
<laughs>
Tam na dole.
Okej. Jeszcze?
Poczekaj, o. Nie.
Ta gra jest straszna. Nigdy więcej kaftanowi na żadną grę się nie da naciągnąć.
Ja pierdzielę. Nie, ja, o, to jest pierwsza gra, którą bym chętnie piznęła przez okno.
Ale to plan był taki, żeby...
Naprawdę. To się
Gdyby nie to, że jest
No się...
bardzo rzadko.
na Steamie i musiałam się tam.
Tak, nie mogę, bo nie mam płyty. Chyba aż sobie kupię płytę, żeby ją zniszczyć własnoręcznie. O Boże, nic nie widzę i coś mnie bije. Zaczęłam biegać. I ciągle słyszę dźwięk zasuwającej się kraty.
Dajesz kawę. Ej, nie, nas, nie nadąża.
Co ty robisz?
Nie nadąża.
Tak, największa atrakcja tej gry, że można postrzelać w siebie, nie?
<laughs>
Następnego cudownego poziomu, bo ten już pooglądałam.
Idziemy za seksowną dziewczynką ze szkoły, sexy school girl.
To tak pełniesz.
A...
Byliśmy tu. Albo to widzieliśmy.
Nie.
Nie.
Nie, widziałem, widziałem to w tej cutscence na początku.
Ale już przeszedł.
Co, co mamy zrobić? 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 Co mamy zrobić?
To się otwiera?
Enter the...
Ej, bo gate jest locked.
Alt i F cztery.
<laughs> Może trzeba zaświecić świeczki.
Ej, nie wiem, że... Ej, tu są...
Odprawmy mszę.
No. Co trzeba zrobić?
A co?
Emi, nie skacz po ławkach, w szkole nie jesteś.
Enter the church, no. A, że w sensie chyba jeszcze Ada musi tu wejść i dopiero wtedy będzie super cutscenka.
Idę!
A czekaj, bo idzie, idzie, widać ją.
Odkryłam nowy level, podskakujesz na leżąco!
<laughs> Naprawdę?
Boże! Poczekaj, chodź tu. Zrobię screeny tak, żeby ci gifa potem zrobić. Może się uda. Nie we mnie!
Leci, skąd pytanie tylko?
Co ci leci?
No słyszę takie, takie dźwięki.
<laughs> Skacz, skacz, dobrze ci...
A to Ada leci.
Dance, monkey, dance!
Pięknie, pięknie.
A tu z tyłu można gdzieś wejść? Do jakieś drzwi?
<laughs>
Nie, bo Ada musi tu wejść i będzie chyba super cutscenka. No widzicie, zamykają się drzwi, proszę bardzo, proszę bardzo, jeszcze zdążę wyskoczyć.
Okej.
<laughs> Co jakbyś wyszedł teraz?
Nie wiem, <laughs> byłoby śmiesznie, gra by się zepsuła.
Ja chcę!
Walka z ultrabossem, a wy tam siedzicie, a ja z tyłu. I mam przedmiot, który nam pomoże wygrać. O, jej.
A.
Ja, wygraliśmy normalnie.
Tak, jest, koniec.
Na pewno klikamy next level, nie? Na sto procent.
Nie.
Po prostu na sto procent, po prostu. Na sto procent.
Ja zaczęłam biegać!
Ej, ale dobra, grajmy dalej, bo chcę wbić level dziewiąty na postaci.
<laughs>
To trzeba levelować.
No, to chyba tyle w tej grze, nie?
No ja już wyszłam.
Tak.
I zrobiłam to z wielką radością na twarzy.
trzy, dwa, jeden, klik.
Matko, co za beznadzieja.